Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest troszeczkę inny odcinek, bo doszły właśnie te cotygodniowe misje i tak pomyślałam, że dzisiaj można je właśnie wykonać. Będziemy robić to Oliwką, bo Oliwka to jest luźna rozgrywka, więc myślę, że najlepiej byłoby robić to właśnie z nią. I od razu pojawiło się mi się powiadomienie: szept wiatru. Wychodzisz na zewnątrz. Twoją twarz muska delikatny wiatr, a do twoich uszu dociera ledwie słyszalny szept. Czy to zew natury? No nie wiem, okaże się. Krążą plotki o starożytnych sekretach ukrytych pośród szumiących liści oraz błyszczących wód. Czujesz niewytłumaczalną potrzebę przebywania na zewnątrz, jak gdyby sam wiatr zachęcał cię do rozwikłania jego tajemnic. Bez względu na to, czy chodzi o obietnicę spokoju, emocje odkryć, czy powaw romansu. Podróż zaczyna się właśnie teraz. Jakie cuda ukażą się twoim oczom, gdy podążysz za głosem natury? No, może się przekonamy. Co mamy tutaj do wykonania? Aha. Zew natury, czyli to od razu... Odbierz wszystko? Okej, czyli odebraliśmy już to, bo tylko wystarczyło chyba się zalogować, tak. Okej. Jakieś simoleony. I to jest chyba do zdobycia. Dobra. Więc mam nadzieję, że mi się to O, niech twój sam... No poza... Nie, nie chcemy. Odwiedzić dowolny park, opcjonalny kup romantyczny koc na parceli domowej. Okej, to nie jest jakiś problem. Możemy już to w sumie zrobić. Kupić koc. Koc chyba gdzieś tutaj będzie, tak mi się wydaje. A może po prostu łatwiej będzie po dodatku. Zakochaj się. O, jest ten koc. One wszystkie są w tej samej cenie. Jaki może sobie tutaj wybierzemy koc? A może taki neutralny. I musimy go gdzieś tutaj znaleźć dla niego miejsce. Okej, i czy to nam się zrobiło? O, odblokowano nagrodę. No dobra, no to możemy odebrać. 5000! Okej, no to akurat dla niej jak najbardziej. Przygotuj piknik na romantycznym kocu. No dobrze, możemy jak najbardziej to zrobić. Dobra, no to ty na razie, Oliwka, śpi. I zaraz cię, chociaż jest 18, więc bez sensu trochę, żebyś ty spała nam o tej godzinie. Ogólnie tutaj już mały remoncik zrobiłam, ale to może pokażę, jak bardziej będziemy się skupiać akurat na rozkręcaniu biznesu, a dzisiaj bym nie chciała tego robić, więc może zaprosimy naszego chłopca. No chłopca, no jeszcze no nie jest, no ale powiedzmy potencjalny partner naszej Oliwii. A gdzie tutaj mogę zaprosić? Ja bym po prostu chciała, o, <laughs> tutaj. Jest 18, jest bardzo tu ciemno w sumie, no pewnie dlatego, że jest jesień. Okej, zaraz przyjdzie Wiktor i z Wiktorem zrobimy ten piknik.
O, standardowo tutaj oczywiście, że mi się zrobiło. Popraw humor. O, myśli o tobie. No, pierwszy pocałunek. No może byście zrobili pierwszy pocałunek dzisiaj. W sumie czemu nie? Skupimy się bardziej na twoich relacjach, tym bardziej, że mamy 5000, więc nie ma <laughs> tragedii, że musimy tutaj zbierać pieniążki. Bo ostatnio wydałam właśnie na te przerabianie trochę. Rozmawiaj o zdrowych związkach i pójdziesz może zrobisz z nim ten piknik, ale bym chciała, żebyś może zmieniła strój. O, może na taką spódniczkę w sumie. I przygotuj piknik. A możecie razem... Okej, może dodaj go do grupy. Działania, dodaj do grupy i ja bym chciała, żebyście... Dobra, tylko zmień ten strój, bo nie wiem, czy mi się to nie zmieni zaraz. Okej, zmieniłaś strój i może usiądź... Usiądź z nim? On z tobą usiądzie? No chodź, Wiktor. Wiktor, chodź. Chodź do nas, please. Tutaj tak ciemno macie. No trudno, będzie trochę ciemno. I przygotuj piknik. Ej, no co ty idziesz? A co to jest? Może to zrobisz? O. Rób z nim ten piknik. A to już mi to zniknęło? Ale bez sensu. Możecie właśnie sobie tutaj... A możecie sobie Dobra, porozmawiać z nim. A możecie poflirtować, bo ja bym chciała, żebyś tutaj ty z nim... O, gadka na podryw. No jasne, że tak. Romantyczne flirtuj, pochwal wygląd. Sobie tutaj rozmawiacie. Byście mogli w sumie zabrać ten... Chociaż do parku. Może pójdziemy do tego parku, Zakochaj się. Bo tam może być... No chyba tam są właśnie jakieś, możecie grać w różne rzeczy, więc byście mogli tak zrobić. Niech twój sim spędza czas. O, i musimy tylko jeszcze to zrobić. No to odwiedzimy, tylko skończycie jeść tutaj. Pochwal wygląd. Okej, no to odbieramy nagrodę kolejną. Te oksy. No nawet niezłe są te oksy. Okej, jeszcze zablokowane. Aha, po prostu książkę. A to jest wzór ściany. To fajne, bo ładnie to wygląda. To by mogło pasować, tak szczerze. Dobra, Oliwia, może ty już nie jedz tego, bo ty jesteś w sumie najedzona. A to byśmy mogli po prostu sobie schować do lodówki. Tak by było najlepiej. O, mamy schowane i możemy sobie pojechać. 21 to akurat będzie, powiedzmy, romantyczny.
O nie, nie lubi. Aha. To ryzykowne pytanie jednak nie było dobrym wyborem. Dobra, gdzie to jest? O, tak, tutaj. I mamy tutaj ten park, tak. Dobra, odwiedziliśmy i wędkować w stawie. O, wędkować w stawie, a ja nie wiem, czy tutaj w tym parku jest jakiś staw. O, jest tutaj, pewnie można wędkować gdzieś. Szkoda, że pada. Dobra, ale ty może byś z nim tutaj poszła i byście pograli właśnie. Aha, to po prostu można sobie... Baranara, okej, no. Aha, no dobra, to usiądźcie razem, jak tak. Dobra, przyspieszę troszeczkę. O. I ja bym chciała, żebyś ty z nim teraz zagrała. Trochę pospędzaj z nim czasu. Może jakoś tam się zapoznacie. Dowiedzieli się, co odpycha rodzinni Simowie. Białe włosy, czerwone ubrania. Intymność fizyczna cię odpycha! Ale jak to? Tego ty nie lubisz, tej intymności i wam wtedy nic nie rosło. A to możesz z nim ogólnie rozmawiać w trakcie tego? Zwyczajnie nie chyba. Co kręci? Pastelowej purpury, serio? Purpurowe ubrania, białe ubrania. No to nie jesteś w jego guście. Trochę. Chyba ci będę musiała to zmienić, żeby ono było w twoim guście. <laughs> No w sumie spoko, z czegoś się o nim dowiesz, co on lubi, czego nie lubi. No chyba już wasza gra tutaj się będzie kończyła. No to byś mogła jeszcze z nim tutaj jakieś flirciki Nie no, może nie będziemy o to prosić. Jakieś szepcz uwodzicielsko. I byście może tutaj... On nie lubi dawania prezentów, bo to przecież go odpycha. Dobra, no może. Pierwszy pocałunek. W końcu to twój. Coś gdzieś... Nie, nie chcemy tam zajrzeć. Pierwszy pocałunek! Yes! Nice! Pocałuj go w szyję, szepcz o pragnieniach. No. Dobra, możesz zaproponować mu... Barabara? Okej. No jasne, możemy ci to zafundować dzisiaj. A ty będziesz uwodzicielski taniec dla niego robiła, no.
Ojoj, trochę w ścianę wchodzisz. <laughs> Zawsze śmieszy mnie to, jak to jest zrobione. Dobra, a potem w schowku możesz? No i Barabara w schowku na pewno potem zrobisz. O, czemu mi to zniknęło? No szkoda, że tak się wbijasz w ścianę akurat. No trudno. Ale ostre wygibasy. Boże, jak długo trwa to. Wasze tańce, hulańce. Dobra, Barbara? Pójdziesz z nim na Barbara? Okej, lecisz z nim. O, duża satysfakcja. Okej. Ogólnie tak fajnie zrobiony jest tutaj ten schowek, tak ładnie włożony. <laughs> No, tak umiejscowiony. Ty będziesz mogła pójść w tym stawie. Połowić te ryby. Gdzie był ten staw? W ogóle ładny bardzo ten park jest. No, podoba mi się tak ładnie, zielono. Ładne te ścieżki zrobione. Dobra. I o, idź na ryby razem, to w ogóle. Tam ostro się barabujecie. <laughs> Z kurzu to serduszko takie. No ale chyba zadowoleni jesteście. Dobra. O, usunęło mi się to. Co tu masz tu? Barbara w schowku. Chcesz ze mną zamieszkać? Jezu, czemu ciągle mi się to tak szybko pojawia? No nie chciałabym. Jeciu, teraz będzie pewnie obrażony i zły. No, nie chciałabym. Chciałabym się skupić głównie na Oliwii, a ty jesteś takim dodatkiem do tego. Dobra, możecie iść razem na rybę. I pewnie tutaj on będzie skrzywdzony, że ona odmówiła. Tak, oczywiście. No, Boże, jakie to jest głupie. To mnie denerwuje, że tak się pojawia. Po jednym Barabara, a chłop już chce z tobą mieszkać. No hello. Ciekawe, ile ty musisz tam ułowić w tym stawie, żeby mieć to. Potem jak wrócimy na parcelę, to zobaczymy, jak wygląda ten stół w ogóle, bo nie wiem, jak on tak do końca wygląda. Zobaczymy, czy ładny, czy nieładny. Słuchaj, szumu wiatru na ławce w parku? A jak to zrobić? Gdzie tu jest jakaś ławka wolna? Tu na pewno gdzieś jest to jest park. Okej, a tu? O tak, jest, słuchaj. Dobra, no to idź już, nie łów tych ryb.
I idź. Let's go. To nawet są jakieś dźwięki z tego. Jakieś szumy lekkie może. O, wiatr śpiewa tajemniczą melodię, jakby próbował przekazać jakąś nagrodę. Punkty wydarzenia, jak bardzo zagłębisz się w tajemnicę natury podczas swojej przygody. Okej. Okej. I to mam blokowane. I co to jest? Aha, higiena. Okej, to może się przydać jak najbardziej. Kupić stół. Okej, to go kupimy. Właśnie o nim mówiłam. Spytaj innego sima, czy też słyszy szepty. Patrz w chmury lub w gwiazdy. Gdzie jest twój Wiktor? Wiktor, gdzie jesteś? Czy ty nadal łowisz te ryby? Chyba nie łowisz tych ryb nadal. No nie, łowisz, łowisz, okej. To idź i go zapytaj. Będziesz mogła go spytać? O, zapytaj o szepty, no. Idź go zapytaj. Czy on słyszy te szepty? Czyli mi się nie wydawało dobrze wiedzieć, że inni też wyczuwają aurę tajemniczości, która nas otacza. No tak. Idź pobiegać, będziesz mogła iść. Michał pocałunek, jeszcze z nim trzecia godzina, może powinnaś już eleganckie przeprosiny. Jeszcze ty musisz go przepraszać, bo ty nie chciałaś z nim mieszkać. No jakie to głupie. Możesz go zaprosić na noc, ale on tak z nami raczej nie wróci. Bo to jest trochę jakieś zepsute. Pocałuj czule. Dużą satysfakcję. No dobra, trochę go tutaj pokokietujesz i może mu przejdzie. Omówienie Barabara, okej. Jeszcze byś mogła z nim tutaj popatrzeć w chmury, wpatruj się w gwiazdy, o. Z Wiktorem. Okej. No to idź z nim. On już zmęczony jest, ty też już zaraz będziesz śpiąca, więc będziecie musieli iść do swoich domów. Ale mega, mega słodziaki z was. Słodziaśnie razem wyglądacie. O nie wiem, dla mnie on się pasują w ogóle. No bo ona jest taka słodziaśna, on taki mniej. Spojrzę w górę i bym... Ale z nim jak patrzysz, to chyba ci się to nie zaliczy, chyba musisz sama. Niech twój patrzy przez chwilę, spojrzy, wybierz sima, następnie patrz w chmurę za dnia. Aha, czyli na ciebie musimy po prostu kliknąć. Patrz w gwiazdę, no musisz sama niestety. Nie możesz z Wiktorem tego robić. A ty się położysz i będziesz patrzyła? Tak. O, biedny musiał już się zdrzemnąć, już nie wytrzymał.
No, fajnie, fajnie. Dobrze, że masz akurat długi taki płaszczyk. To przynajmniej ci nie będzie za bardzo zimno. Okej, to odbieramy kolejną nagrodę. To jest to, więc jeszcze... A to pewnie tylko do tego można odebrać. Okej, odbierz wszystko. Odebrane jest. Więc jeszcze pewnie tylko to są te dwa ostatnie zadania. To w sumie taki nie wyjdzie aż długi raczej odcinek, chociaż nie wiem, nie wiem. Dobra, no to leć pobiegać jeszcze. Już w parku jesteś, to akurat to pasuje. Jesteś trochę śpiąca, no ale może. Może by nie było to najgorsze. Dobra. Biegaj sobie chwilkę. Piąta godzina to nie wiem, czy to taki dobry wybór, ale no pochmurno, pochmurno coś tu. No i dobra. Możemy wracać. Tutaj jakiś pan jest, okej. Dobra, a my mamy kupić stół. No więc dobra, kupimy sobie ten stół. Stół, gdzie to by mogło być? Chyba tutaj. Chyba tutaj to powinno być. A my nie dostaliśmy tego stołu? Nie, musimy go po prostu kupić. Okej. O, to jest ten stół. A jakie on ma wersję w ogóle? Może... O, takie światło. Najlepsze. Taki. Taki jest. Jasny, ciemny. Aha, takie już niepopisane, takie mniej zniszczone. No fajnie. Chociaż te kolorowe moim zdaniem bardzo fajnie też wyglądają. A jaki my weźmiemy kolorystycznie? Może ten ciemny w ogóle. Gdzie byśmy go postawili? No dobra, na razie niech tutaj będzie, no bo co innego. To tak przesunąć, to sobie niech tutaj będzie. A to tu. A jeszcze tą ścianę fajnie byłoby zobaczyć. Tylko jak znaleźć tą ścianę? A tutaj właśnie można chyba pofiltrować to. Może zawartości specjalne. O! A co to w ogóle są urodziny? Okej. I wszystkie. O, ta ściana. No, ta ściana jest spoko. Ładne są kolorki. Fajnie, że takie są do wyboru. No. Fajne to. Fajne, fajne. Fajne, że takie rzeczy dochodzą.
Ciemny, no ładny. To też jest ładny kolorek. Mega, mega spoko. I chyba nic więcej nie A, jeszcze dochodzą te okulary, więc możemy w sumie wejść i zobaczyć, jak te okulary wyglądają. Dobra, zmieniłam dla niej włosy, żeby było dobrze widać te okulary, żeby nic tutaj nie przeszkadzało. I tu gdzieś okulary te powinny być. O, są te okulary? No w sumie nie są wcale. O, ta wersja kolorystyczna to w ogóle. Ej, no w sumie nie wiem, czy je wykorzystam, ale może mają jakiś swój urok. I ładnie wyglądają. Szczególnie ta wersja mi się najbardziej chyba podoba, taka zwykła neutralna, ale te też takie ombre powiedzmy są bardzo ładne. Nie no, myślę, że spoko takie okularki. Jakby można do jakichś różnych stylówek, a raczej to ubrać. O, wytworzyć dwie rzeźby musimy jeszcze zrobić. Okej. Ja myślałam, że to już będzie koniec. No dobra, to ty idź spać. Weź prysznic i pójdziesz spać i wstaniemy i wtedy zrobimy po prostu tę rzeźbę już do końca. Dobra, Oliwia. Leć, Oliwia. Szybciutko to ogarniemy. I pójdziesz. Jeszcze byś mogła tutaj skorzystać. Jak wstaniesz, to sobie zjesz. Okej, wstała Oliwia i tutaj byś mogła to podchwaszczać, ale najpierw może zrobisz rzeźbę. Okej, to może blok. To do kuchni ci będzie pasowała nawet ta rzeźba. <laughs> Dobra, już... Aha, musisz po sobie posprzątać, no tak, bo ty jesteś przecież schludna, no to dobrze, dobrze. Ojejku, co ty od nas chcesz? Jasne, spróbuj swoich sił. Brawo ty. Chłop się w tobie zakochał. Zakochał się ewidentnie. No dobra, no to rób tę rzeźbę. Ten blok noży. Gdzie jest ten twój znik, ten blok? Aha, teraz się pojawił. Mhm. Okej. Okej, jedno mamy zaliczone i teraz drugie robisz. A co robisz? Rzeźbę konia. Okej, możesz robić rzeźbę konia, spoko. Okej, robisz. O, udało się zrobić szepty plotu. Szepty plotu. Intrygę. Jaka ukryta prawda czeka na ujawnienie? Nie przestawaj nad umiejętnością majsterkowania, przebywaj na zewnątrz. Sekrety natury są cierpliwe, niemniej czekają na twój powrót. Okej.
Czyli mamy to zrobione. Aha, jeszcze możemy odebrać. A co to jest? Tygodnik dotknij trawy. <laughs> XD. <laughs> W tym numerze poznaj sekrety góry Komorebi. Okej. Odebraliśmy nagrodę, a to jest jeszcze nieodblokowane. A co tutaj nas czeka? Super strój kolejny. To jest jakieś nowe danie. Kolejny. O, granitowe kaskady. Stacja radia. Ogólnie mam wrażenie, że ten stół jest podobny był w 4 pory roku. Chyba takie coś. Mi się tak kojarzy, ale... O, tutaj będzie ten drewniany tron. Okej, kamyczki. No nie wiem, mamy chyba sporo tych kamyczków. Ostatnio to nic ciekawego, tylko te punkty. No i kaska. No kaska zawsze się przyda. No dobra. Zadania. Ej, a my nie zrobiliśmy tego? Aha, tutaj są, a te jeszcze są do odblokowania. Okej, za 5 dni będzie kolejną. Dobra. No to okej, skoro to zrobiliśmy, no to nie będę już tutaj trzymać, tylko sprawa jest zrobiona, więc no będę żegnać was naszą Oliwią, która nam w tym towarzyszyła i pomogła ogarnąć to. Więc dzięki za oglądanie. Dajcie znać, czy wy już swoje zrobiliście zadania, czy będziecie robić. Wydaje mi się, że to po prostu samemu można zrobić, jakby to zajmuje chwilę czasu, a zawsze to są jakieś dodatkowe, darmowe itemy, więc chyba to jest spoko opcja. I no, do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.